Wkrótce potem, co najdziwniejsze, ponieważ sklep nie został obrabowany, przyjechał przedstawiciel firmy Bata i polecił mamie znowu sklep uruchomić już w pierwszych dniach. No i cały personel się zgromadził, za wyjątkiem Lucy German, która tam wyrażała się poprzednio w obecności portiera Niemca Benninga, co z tym Hitlerem należałoby zrobić. No i to nie było ukrywanie się bez powodu, ponieważ portier Benning zaprezentował się o zgrozo Polakom ze złotą odznaką NSDAP, czyli on był jednym z czołowych nazistów, jednym z pierwszych przyjętych do partii, no bo nie wszyscy taką odznakę mieli. Wkrótce potem spod naszego mieszkania zaczęli znikać lokatorzy, całe rodziny. Najpierw zginął, nie wiadomo w jaki sposób, bo odbywało się to w nocy, adwokat z rodziną, a później, o ile się nie mylę, tam mieszkał lekarz i też ta cała rodzina jego zniknęła. Któregoś dnia, w początkowych dniach po zajęciu Bydgoszczy przez Niemców, matka spotkała na klatce schodowej tego portiera Benninga i on mówi, no i widzi pani, gdzie teraz jest wasza Polska. Teraz my tutaj rządzimy i pani może się tylko cieszyć, że pani mężem był Damazy Modrzyński, który zawsze, mimo że moja żona była tutaj sprzątaczką, a ja byłem portierem, się kłaniał i nigdy nie pokazywał swojej wyższości, bo gdybyście postępowali tak jak pozostali lokatorzy, których już nie ma, to was by też już nie było. Tylko może pani jemu zawdzięczyć, że pani tu jeszcze jest. No mama cała dygotała ze strachu, jak to usłyszała, no była zaskoczona. No on jeszcze wypytywał, gdzie się podziała ta bezczelna dziewucha Lusia German, bo musi się z nią rozprawić, bo to, co ona mówiła na temat Führera, ukochanego Führera, jest to niedopuszczalne. I tu ją kara musi za to spotkać.